Chyba będą takie filmy po pięć minut. Pamięć mam przepełnioną, a strasznie usuwałem ostatnio i no i jakby mam dobry telefon z dobrą pamięcią. Wszystko. I w tym odcinku będzie wyprawa. Zaprowadzę psa, jedzenie zrobię albo wezmę. I idę na wyprawę. Dobra, co jest ważne? Na pewno jedzenie. Pewno jakiś armor, nawet najgorszy. Przyda się nawet najgorszy armor. Nie pytajcie, dlaczego mam skina kobiety. Ale dobra, a co? Łódka? No łódkę sobie skraftujemy. Oczywiście chlebki. Weźmiemy sobie jeszcze tarczę jak coś. Dobrze. Halo? Dlaczego nie ma nigdzie łódek? Aha, bo mam za mało drewna. Nie ma nigdzie łódek, czyli musimy crafting zrobić. Chyba nie powiedzi... Zapomniałem, bo słuchajcie, ja ostatnio grałem na Javie, a zapomniałem, że na Bedrocku potrzeba gównianej, ale to gównianej łopaty. E, no już dwie minuty filmu, jak film trwa pięć minut, to chyba nic nie zrobię w tym filmie. Dobra, bez bene. Super pogoda. No kurde, no. <sighs> Myślałem, że przeskoczę. Się spierdziałem. Dobra, lecimy, słuchajcie, w tą stronę. Dobra. Lecimy. Zobaczymy, co nas spotka. Uuu. Biom. Wioska, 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 wioska. Cholera. Się boję, bo kiedyś gram z siostrą, a ona mówiła, że jedzie łódką. Boję się, że już tą wioskę właśnie obrabowała, wiecie? To jest chyba bardzo, bardzo, ale to bardzo możliwe.
Ja, jak? Okej. I miałem rację, siostra obrabowała już te domki. Cóż, trudno się mówi. Easy, dobrze, że dał mi akurat pięć głodu. Ja również byłem dalej. Pamiętam, że był tam normalny teren. Ja wiem, że villagerzy są bardzo potrzebni jakby do tradowania i takich rzeczy. Ale ja po prostu nie umiem, ale to po prostu nie umiem. I nie chce mi się tego robić. Jakby... To są itemki, które są na mój poziom strasznie debilne po prostu. Ja nie umiem takie rzeczy zrobić. A więc co? Ja chyba już wrócę i to będzie koniec piątego odcinka. Wiecie co? Ja, nie, ja to wrzucam w inny dzień po prostu. To będzie jako premiera albo wrzucę po prostu innego dnia te filmy widocznie. A więc co? Ja już wracam. Jakieś dwieście bloków. Kozak, że ponad trzysta bloków dalej mam wioskę. Dobra, mamy moją wyspę, ale naprawdę na tej wyspie się mega rozbudowałem. No i co, zaraz pięć minut, więc ja już właściwie się z wami żegnam. A więc co, ja dopłynę do mojej ulubionej wyspy. <laughs> Dobra, yy, no i co, ja się już z wami żegnam. Na razie. Nura. O, yy, właśnie jak coś, to możecie wbić na mojego TikToka. Nie dam wam linku, ale nazwa w opisie.